Let the darkness take control.
Cześć, witajcie w siódmym odcinku serii Days Gone. Zaczynamy troszeczkę tak trochę nietypowo, ponieważ już jestem w trakcie akcji, jak tutaj widać. Moim zadaniem jest zabić Limbo i zdobyć dowody jego zabicia, tak? Dlaczego mamy zabić Limbo? Byliśmy w obozie tych tam drwali, czy znaczy tam takim, tym drugim obozie, co żeśmy napotkali. I tam Tracy, czy tam Track, nie wiem jak to się nazywała, kazała nam załatwić Limbo, który wszedł do ich obozu, wszystko fajnie, przyniósł trofea, tak dalej. No i wywołał bójkę. Zabił dwie osoby w tym obozie i my musimy się teraz odwdzięczyć się mu za to, że zabił te dwie osoby. Ale tak okrutnie zabił, dlatego musimy pierwszy się tam dostać do obozu. Cyk. No i to wchodzimy do środeczka. Tu jest kolejna osoba.
Tutaj jesteś.
Cyk, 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 cyk. Cztery osoby. Okej.
Ktoś tu jest.
Nie ma nikogo. Zdawało ci się. No i oczywiście przed rozpoczęciem nagrywania parę tych rojaków, ich takich drzewianych domków, nie wiem co to jest dla nich. Udało mi się rozwalić.
Okej. No dobra, Limbo, gdzie jesteś?
Dzięki czemu teraz mamy dostęp do tej wioski drugiej.
Ta.
Możemy szybko użyć szybkiej podróży.
Myślę, że wpadniesz do Hot Springs, żeby się trochę zabawić. Co nie?
Hot Springs, właśnie, to jest ta druga wioska, Hot Springs. O, oczywiście ja i tak tego nie zapamiętam.
Co to było? Moja noga! Noga! Pułapka na niedźwiedzie! Nie! Nie! Moja noga!
Moja noga!
Chcę temu pomóc, nawet nie zwracając uwagi na to, że tutaj ciała leżą. Co jest bardzo <laughs> dziwne.
Ktoś strzela.
Chyba jeszcze jedna osoba.
Jacyś ludzie! O co chodzi? Po cholerę biega jak jakiś wariat!
Do spania, staruszka, ty. Okej. Szukajmy wszystkie ciała. Co to jest? Jakiś ziomeczek. To był. Bo już nie jest. Dwa trupy. Apteczki inne. Duperele. Co to w ogóle jest B? A, to jest latarka. No tak.
Wciąż masz przy sobie żelaznego zęba, nie?
Co jeszcze jest? Szybkostrzelność spada. Cholera. Cholera. O kurczaki.
Jazda, szukać!
Sorry chłopaki, ale nie jestem zainteresowany zabawą z wami. Mam co chciałem, no i wracam do obozu. Nie wiem, czy z taką ilością paliwa zdołam cokolwiek zrobić. Zobaczmy. No tak. Za mało paliwa. Mogę się tego spodziewać, ale tutaj jest stacja benzynowa. Więc możemy z tego skorzystać, że ona tu jest. I po prostu strulamy się drogą. Oj, to zły pomysł chyba. No skróty, ale to jednak nie były skróty.
O, O, chyba powinienem zatankować. Cholerni włóczęga. O nie, nie. Co, chcieliście mnie dojechać, tak?
O, żeż ty. To wszyscy, czy macie jakieś kumpli, co? Widzę, że ta deska z gwoździami jest dużo lepsza. To tankujmy sobie.
A, no to jazda. Świetnie.
I teraz możemy chyba skoczyć szybką podróżą do tego miejsca. Okej, no to chodźmy.
To ten włóczęga. Otwieramy.
Dobrze, chodźmy do tej baby. Pokazać jej dowód
Hej, czego potrzebujesz? Hej, co tam? Chcesz czegoś?
zabójstwa Limbo.
I co znalazłeś, skurwiela?
Ta, mam też tego żelaznego zęba, jak prosiłaś.
Ach, dobra robota. Dick, zawsze mogłam na ciebie liczyć. Nie mam pojęcia, gdzie zniknęliście z Boozerem, ale dobrze znowu cię tutaj widywać.
Kręcimy się po okolicy, Tucker, więc jak czegoś potrzebujesz, wiesz, jak mnie znaleźć.
Idź do Alkaja, zaktualizuję ci kredyty.
Okej, brak następnych zleceń, więc my idziemy sobie.
Deacon? Co słychać w Hot Springs?
Trzeba ci czegoś?
Szukasz czegoś konkretnego?
A rozglądam się ino.
Dzięki. Proszę, prawie jak nowe.
Tutaj co mamy? Zasięg troszeczkę mniejszy, ale szybko strzelać większa, co? I magazynek 2 naboje więcej. A, weźmy se.
To ci zapewni trochę bezpieczeństwa.
Okej.
W razie czego wiesz, gdzie mnie szukać. Do zobaczenia.
No coś się ma, nara, hej. A my lecimy dalej.
Jak leci?
Chociaż
Hej, jak tam leci?
to zostało jeszcze trofea u nich.
Jedna otworzę to.
Hej, jak się miewasz?
No ja nie mam nic, trofea żadnych?
Hej.
Myślę, że pozabijam zombiaki.
Mhm. Do zobaczenia.
Wychodzi na to, że chyba nie skasowałem żadnego. Ale w kuchni coś mam na pewno.
Na razie to tyle.
Coś się ma nara wszyscy. O kurde. Ehe. O lipka. Dobra, teraz motor się nie zepsuł. Uspokoili się? Chyba tak. Nie chciałem, żeby taka armia mnie zaatakowała. Obóz Nero, co?
Ciągle tu jest. Ciekawe, ile lat musi minąć, zanim to wszystko w końcu zniknie. Fajny obóz dla uchodźców. No, lepiej by wam wszystkim było w syfie. NERO nie było w stanie was przed niczym obronić.
Właśnie uzupełniłem amunicję. Ale sobie użyję tego leczenia. Maksymalno, ciekawe. Jedziemy sobie jeszcze kapkę do góry.
Buteleczki się przydadzą. Szmatki. Broń już taką mam, dosyć ciekawą. Sprawdźmy w środku. Jakieś flaszeczki, okej. W szafeczce nic nie ma? O, napalm. Okej, po cichutku. Nie ma się co śpieszyć.
No.
Cholipka. Zamknięte. Pozbądź się świrusów. Okej. Dobranoc.
Świrusy. Nie tutaj. Jasne? Żryjcie sobie gdzie tylko chcecie, ale nie tutaj. Ten obóz jest mój. Nie wasz.
Zgłoście się!
Zrozumiano?
Zgłoście się! Tu obóz 13 Delta na zachód od
No właśnie tak.
Zalewają nas! Zalewają!
To wasz koniec.
Przekażcie!
Właśnie próbuję!
Muszą nas zabrać!
Pieprzę z mojego obozu.
Już!
Próbuję! Powtarzam, tu obóz uchodźców 13 Delta.
Więcej was skurwieli materiała, a?
Jesteśmy atakowani! Ktoś mnie słyszy?
I jeszcze?
Puść to!
Ile was jest?
Puszczaj!
Mayday! Mayday!
Jezu. Przykro mi, że mnie tu nie było. To już chyba wszystkie.
Oby.
Hej, skarbie. Tak, no, załatwiłem je. Nie będą ci się naprzykrzać. No, cześć. To znowu ja. Trzeba się zbierać.
Deacon, muszę ci coś powiedzieć.
Hej, to nic luz, to tylko ręka.
Mówiłeś mi, że lepiej nie wracać, a ja cię nie posłuchałam. Niby wiedziałam, że jest coraz gorzej, ale no...
Przecież nikt z nas nie wiedział, że to tak walnie, a na pewno nie tak szybko.
Słuchaj, nic nie rozumiesz. Ja nie wiem, co bym bez ciebie zrobiła. To jest... To wyłącznie moja wina.
Hej, nie zostawię cię przecież. Obiecałem ci coś. Pamiętasz?
Deacon, czekaj!
Sara, no chodź.
Tu jest jakiś dzieciak.
Czekaj.
Hej.
O, szlag.
Hej, wszystko gra? Chodź, poszukamy twoich rodziców, okej?
Naprawdę trzeba już iść.
Możesz. Dalej, dalej. Ona mnie dźgnęła.
O cholera. O cholera. A jest bardzo źle?
Nie wiem, chyba nie. Chyba nie aż tak źle.
O Jezu. Okej, dobra.
Okej.
Tylko to trzymaj jak najmocniej. Hmm? Możesz biec?
Chyba nie, ale może dam radę iść.
Dobra, może być. Już prawie jesteśmy. 2 godziny temu było tu pełno federalnych.
A, tak, pewnie już się ewakuowali.
Tak, aha, pewnie się zmyli. A, jest cała rozwalona. Nóż pewnie zahaczył o nerkę czy coś. Udało się zakażenie.
Jak się trzymasz, siostrzyczka?
To durne. To był taki mały dzieciak, taki pieprzony szczyl.
Z wielkim kurwa nożem.
Hej, pomóż. Dawaj. Okej.
No już, dobra, no już, daj. Kolejna banda. Lepiej zniknąć, zanim się przewalą.
Wejdźmy na dach i ściągniemy jeden z tych śmigłowców.
No chodź. Może tu trochę odpoczniesz.
Hej, już dobrze, dobrze.
Strasznie mi przypominała moją małą siostrę, wiesz. Kiedyś całymi dniami bawiłyśmy się w chowanego, a ona wtedy chowała główkę w swój płaszczyk, o tak.
Pocięli mnie kiedyś, ale nie aż tak.
Ma gorączkę.
Jezu. Popatrz.
Trzeba spadać.
Byle nie tędy.
Okej, a... Chodź.
Jasne.
Dasz radę iść, kochanie? Hej, Bozzer.
Tak, trzymam. Poszukaj wyjścia.
Okej, wszyscy, moment, moment.
O czym myślisz?
Okej. Odwróć jego uwagę, a ja spróbuję go jakoś zajść.
Spoko, spoko, idź, idź. Dam radę, idź!
Gościu! Hej, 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 nie mam broni! Nie mam broni! Posłuchaj, gościu, posłuchaj mnie! Tam jest moja kobieta, dźgnęli ją, właśnie próbujemy iść na dach. Tam czeka helikopter, więc proszę, wysłuchaj mnie, my tylko... O nie, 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 słuchaj. Nie wiem nic o tym, że zabili ci żonę. Jest mi bardzo, bardzo przykro, ale serio, nic nie zrobiliśmy. My nic nie zrobiliśmy, słuchaj! Weź! Oddaj mi broń! Oddaj mi broń! Jasna cholera! Dość! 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 O kurwa, kurwa, kurwa. O Jezu.
Deacon, co ci się stało? Co znowu?
Chodźmy. Potrzebujemy pomocy, ona jest ranna.
Co się z nią stało?
Nie jest tym, co tam się odpierdala, sam nie wiem. Dźgnęli ją.
Nie mogę już nikogo zabrać.
Okej, dobra. O'Brien? Jeśli nie dostarczymy jej do szpitala, to ona nie przeżyje.
Nie ma już więcej szpitali.
O nie, chrzan, jak to nie ma szpitali? Macie lekarzy, macie system, macie wszystko!
Jestem po licencjacie, okej? Ja tu jestem na ochotnika, nawet nie powinno mnie tu być.
Brian!
Okej. Szlag. Zabiorę najwyżej dwójkę, okej? Dwójkę.
Nie kumam, jak to zmieścić tylko dwójkę?
Za duże obciążenie, okej?
Jak?
Mogę zabrać dwie osoby, dwie!
Okej. Dobra, pomóż mi, no już! Spokojnie, kochanie. Jest dobrze. Nic ci nie będzie.
Zajmę się nią.
Hej, za chwilę wracam, dobra? Hej, Bozzer, dawaj, śmigłowiec już leci.
Moment, moment.
Nasz śmigłowiec już leci.
Słyszałem, co mówił. Mają miejsce na góra dwie osoby. Leć. Leć z nią. Nic mi nie będzie. Przechodziłem już przez gorsze chujnie. Co nie?
Wiem, stary.
Gdzie lecicie?
Co?
Gdzie lecicie?
Obóz uchodźców na północ od Three Finger Jack.
Nie.
Bozzer nie poradzi sobie teraz beze mnie. Oddasz mi go.
To wsiadasz?
Nie.
Dick! Cholera. Coś ty zrobił.
Śpij spokojnie, dobra? Ja niedługo do ciebie zajrzę i... Tak, wiem, nie chcesz, żebym to robił, ale Bozzer chyba ma rację. Nie potrafię się powstrzymać. No to... Jak mówiłem, wrócę. Bozzer? Kolejny śmigłowiec NERO! Ciekawe, co oni kombinują.
No właśnie, no i tak skończyliśmy właśnie z Boozerem i z Sara. No to jeszcze butelka jest. Sara prawdopodobnie zginęła, choć nie jest to pewne. Po ostatnich wydarzeniach okazało się, że lekarz, który leciał z nią w śmigłowcu.
Dick, masz włączone radio? Miałem trochę czasu, coś dla ciebie zrobiłem.
O, Bozzer, to świetnie. Tak, przyda się. Bez odbioru.
Tu Radio Wolne Oregon. Prawda was wyzwoli.
Wiesz, Kołop, nie dzisiaj. Nie jestem w nastroju na bzdurne teorie spiskowe.
Dobrze. <clears throat> Tym słowem właśnie zakończymy ten odcinek. Dziękuję za to, że oglądaliście, za to, że jesteście. Życzę wam miłego dnia. Do zobaczenia. No i cześć w następnym odcinku.